Czerwiec się czerwieni, będzie dość w kieszeni. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie, gdzie możemy już zauważyć czerwone truskawki i czereśnie, róże i maki. Nadchodzi czas obfitości, kiedy będziemy mogli podziwiać piękno uprawianych przez nas roślin i zbierać coraz większe plony. Na etapie zawiązywania się owoców truskawki czy borówki dbajmy, aby rośliny te miały dostateczną ilość wody. Jeżeli jest upalnie lub sucho, warto sięgnąć po konewkę lub wąż ze zraszaczem. Borówka amerykańska w naturze rośnie najczęściej na wilgotnych lub mokrych torfowiskach i ma płytki system korzeniowy. Jeżeli przeschnie, zielone owoce mogą opaść, zanim dojrzeją. Jeśli nasze ogrody często odwiedzane są przez ptaki, zwłaszcza przez szpaki, warto okryć drzewa i krzewy owocowe siatką. W przypadku truskawek sprawdzamy, czy nie pojawiły się ślimaki, bo mogą nas uprzedzić i zjeść owoce, na które czekamy. Jeżeli zrobiło nam się miejsce na grządkach warzywnych, na przykład po zebranej już rzodkiewce lub sałacie, możemy wysiać fasolkę szparagową. Nie jest jeszcze za późno, żeby sięgnąć po nasiona ogórków i innych warzyw dyniowatych, buraków czy letnich odmian rzodkiewki i sałaty. Będziemy cieszyć się ich plonami w drugiej połowie lata i wczesną jesienią. Możemy też już pomyśleć o poplonach i przygotować rozsadę warzyw, które posadzimy po zbiorach pomidorów czy wczesnych ogórków. Na rozsadniku, który możemy przygotować w ogrodzie, można wysiać na przykład kalarepę, kalafiory, jarmuż czy brokuły. Nadal możemy zbierać nasiona kwiatów kwitnących wiosną, do których zaliczamy na przykład bratki, zwłaszcza gdy trafiliśmy w tym roku na piękną odmianę. Trwa też czas ich wysiewu, bo to kwiaty dwuletnie. W czerwcu i lipcu na rozsadniku wysiewać możemy nie tylko bratki, ale też stokrotki, niezapominajki czy goździki brodate. Wykopujemy cebulę hiacyntów, narcyzów czy tulipanów, szczególnie te, które wymagają przesadzenia. Delikatnie je oczyszczamy, osuszamy i umieszczamy w suchym, przewiewnym miejscu. W naturze rośliny te w czasie lata nie są narażone na częste opady deszczu, które u nas się zdarzają, dlatego będą nam wdzięczne za taki zabieg. W sierpniu lub we wrześniu będziemy mogli posadzić je ponownie. Na kolejny tydzień w ogrodzie zapraszamy za tydzień.